Chcesz stworzyć szkolenie i prezentację, która przyciągnie uwagę Twoich odbiorców, zostanie zapamiętana, będzie wyróżniająca się, a przy okazji Ty nie będziesz musiał spędzać godzin czasu, żeby ją zaprojektować? Mam dla Ciebie rozwiązanie. Polecam Ci mój tutorial Canvy, w którym pokażę Ci krok po kroku, jak zaprojektować w prosty sposób wyróżniającą się prezentację w mniej niż 20 minut.
Więc w tym tutorialu pokażę Ci, jak szybko zrobić prostą prezentację, która będzie się wyróżniała i będzie zapamiętana przez Twoich odbiorców. Więc żeby zrobić prezentację, zaloguj się na stronie canva.com i jeżeli jeszcze nie masz swojej strony na Canva, to zarejestruj się z darmowego linka, który podam Ci w opisie tego filmu i załóż swoje konto. Następnie, i kiedy już jesteś w panelu głównym Canvy, tutaj mamy kilka miejsc, z których możemy wejść do szablonów prezentacji. Więc pierwszym miejscem tutaj u góry jest ten przycisk Utwórz projekt. Kiedy wpiszemy sobie tutaj prezentacja, to Canva znajdzie dla nas różne podpowiedzi przeróżnych prezentacji, również ze słowem kluczowym, na przykład prezentacja sprzedażowa, prezentacja geografii, profesjonalna, mówiona i tak dalej. Następnie możemy wpisać prezentacja tutaj w tym okienku, gdzie też Canva znajdzie dla nas właśnie gotowe szablony, natomiast tutaj nie mamy aż tylu podpowiedzi. Natomiast tu poniżej mamy coś takiego jak sugerowane szablony, jest ich ponad 13 tysięcy. Klikamy wyświetl wszystko i wtedy załadują nam się właśnie te szablony prezentacji. I jeszcze jedno miejsce, z którego wejdziemy do prezentacji, to jest tutaj może spróbujesz i tutaj mamy właśnie podpowiedzi Canvy różnych gotowych właśnie projektów, czyli tu są dokumenty, tablica i tutaj akurat u mnie na trzecim miejscu jest prezentacja, więc możemy kliknąć lupkę, przeglądaj szablony i wejdziemy do miejsca, w którym znajduje się cała biblioteka szablonów właśnie Canvy. Więc tutaj mi się już ładuje biblioteka i tutaj zwróć uwagę, że możesz wybrać sobie szablony pod kątem słowa kluczowego, czyli u góry mamy właśnie takie słowa kluczowe pod kątem wydarzeń, czy różnych branż i tak dalej, więc może być to prezentacja na przykład ofertowa, czy dla firmy, czy marketing, finanse, sprzedaż, kreatywne i tak dalej, ale również możemy tutaj zastosować po lewej stronie filtry, gdzie mamy właśnie podzielone na styl, na motyw i na kolor. Także naprawdę jest dużo miejsc, w których możemy w ogóle wybrać sobie taki projekt. Jeżeli chcesz szybko zobaczyć, jak wygląda od środka taka prezentacja, to wystarczy, że najedziesz myszką bez klikania w dany szablon, ta prezentacja będzie Ci się automatycznie przewijać i zobaczysz tutaj, ile jest slajdów. Tutaj na przykład jest 9 z 10. Różne prezentacje mają przeróżną ilość slajdów. Tutaj na przykład jest 25, tu mamy też 25, tu jest 19, tu jest 29 i tak dalej, i tak dalej. Ja na tym tutorialu chcę Ci pokazać, jak właśnie taki szablon edytować i jakie są opcje właśnie tutaj w tych narzędziach Canvy, żeby stworzyć ciekawą prezentację. Więc ja wybiorę sobie ten szablon, więc klikam w niego. I tutaj jeszcze raz mi się podświetlają poniżej slajdy, które znajdują się w tym projekcie, więc mogę jeszcze raz sobie przesunąć i zobaczyć, czy mi się podoba ta prezentacja. Następnie klikam dostosuj ten szablon lub mogę zjechać poniżej i zobaczyć więcej podobnych, więc tutaj mam 25 podpowiedzi innych szablonów, które mogłabym zechcieć właśnie użyć, jeżeli ten jednak mi się nie podoba. Więc żeby go użyć, klikam dostosuj ten szablon i tutaj w pierwszej kolejności, co Ci polecam zrobić, to po prostu zmienić sobie tytuł u samej góry Twojej prezentacji.
Ok, więc mamy już tytuł zmieniony i teraz w pierwszej kolejności wytłumaczę Ci, jak w ogóle funkcjonuje cały ten panel i jak tworzymy slajdy i co tutaj dalej robić. Jeżeli nie znasz jeszcze Canvy, to tutaj kilka słów powiem Ci na wstępie, jak ta Canva działa. Mamy tutaj nasz szablon, na którym będziemy edytować wszystkie te elementy, które się na nim znajdują. To jest nasz jeden slajd. Tu poniżej dodajemy sobie kolejne strony naszych slajdów, takie puste strony, lub możemy, tutaj klikamy na trzy kropeczki, jeżeli chcemy usunąć i znowu usuń, lub możemy dodać, lub możemy na przykład kopiować dany slajd, powiel jedną stronę, to jest ten sam slajd nam się pojawi. Natomiast tutaj po lewej stronie mamy 25 stron zaprojektowanych właśnie w tym szablonie tej prezentacji, tak? Co możemy zrobić, to możemy kliknąć zastosuj wszystkie 25 stron i te 25 stron, tak jak w tej kolejności, które są tutaj w tym szablonie zaprojektowane, one mi się tutaj ładnie załadowały. I co ja teraz mogę robić, to po kolei iść do każdego slajdu i po prostu edytować każdy element. Klikam po prostu myszką na dany element dwa razy i następnie na przykład usuwam tekst i wpisuję mój własny tekst. Tak samo jeśli chodzi o kolory, klikamy w dany element i zmieniamy jego kolor, czyli jak masz wgrane w Canvie kolory swojej marki, możesz tutaj właśnie zastosować ten skrót, to jest w wersji premium. Wybierasz sobie kolor marki tutaj z tego skrótu lub po prostu kolory tutaj tej palety możesz wybrać sobie u samej góry i zmienić kolor, jaki Ci się podoba
na Twojej prezentacji. Jeżeli nie chcesz takiego koloru lub popełniłeś jakiś błąd, to tutaj u góry masz takie strzałeczki cofnij i możemy cofnąć jakby wszystkie slajdy, wszystko co tutaj robimy lub powtórzyć. Tutaj właśnie dla przykładu chciałabym Ci pokazać, jaki ja zrobiłam szablon, właśnie dostosowałam do siebie na podstawie tego właśnie szablonu, który Ci teraz pokazuję. Tutaj tak naprawdę usunęłam zdjęcie i dodałam element Canvy, czyli tutaj, żeby to zrobić, to na przykład możemy usunąć dany element, klikając w niego i tutaj nam się pojawia ikonka kosza, klikamy usuń, to mogę sobie na przykład przesunąć do góry, mogę zmieniać tego pozycję, nachylenie i tak dalej. Tutaj mogę na przykład tą ramkę zmienić kolor, mogę zmienić kolor oczywiście napisów, mogę zmienić czcionkę tych napisów, na jaką mi się tutaj podoba. Tutaj mamy poniżej też taką opcję zmień wszystko, czyli klikając w ten przycisk zmieni nam się ta czcionka, która była tutaj użyta w każdym slajdzie, więc to też jest takie fajne ułatwienie, bo później nie musimy edytować każdego slajdu oddzielnie, tak? Kolejna rzecz to na przykład tutaj, jak widzisz, te elementy są połączone, jak je przesuwamy, więc jakbym chciała je rozłączyć, to klikam na ten element, trzy kropeczki u góry i następnie klikam rozgrupuj, tak? Więc wtedy te elementy się rozdzielają i mogę po prostu nimi indywidualnie jakby operować. I teraz na przykład jakbym chciała dodać, tutaj cofnę sobie te kolory, te zmiany, które zrobiłam. Tutaj jakbym chciała dodać zdjęcie swoje, to klikam przesyłanie i wysyłam zdjęcie z komputera, klikając prześlij plik. I jeżeli chcesz dodać zdjęcie takie właśnie bez tła, to możesz właśnie użyć tej opcji Canvy Pro. Klikamy na nasze zdjęcie, później klikamy edytuj obraz i tutaj mamy taką opcję usuwanie tła. Natomiast ta opcja jest dla wersji premium, czyli dla tej płatnej Canvy, gdzie po prostu mamy więcej tam tych takich możliwości, których nie ma w darmowej Canvie. Natomiast możesz usunąć też tło poprzez aplikację, stronę Remove BG, gdzie też wysyłasz zdjęcie i później pobierasz to zdjęcie i wysyłasz je tutaj do właśnie Canvy. Także ja na przykład zastosowałam coś takiego i teraz mogę oczywiście zmienić tytuł. I teraz jak mam takie duże litery, to mogę oczywiście zmienić czcionkę, wielkość czcionki. Mogę tutaj ten element zmieniać jego jakby wielkość, tak, rozciągać i zwężać. Mogę tutaj u góry zmienić też pozycję treści, czyli wyśrodkować. Mogę tutaj też u góry zmienić odstępy na przykład liter, czy przybliżyć je, czy interlinia, czyli oddalić od siebie lub też właśnie przybliżyć.
Jeżeli chciałbyś dodać nowy slajd, klikasz te trzy kropeczki, klikasz dodaj stronę, wchodzimy w projekt i tutaj jest jakby załadowany ten nasz szablon, na którym pracujemy. Natomiast możemy wyjść z tego szablonu i możemy popatrzeć sobie na inne szablony, które nas interesują i na przykład z tego innego szablonu wgrać sobie jakiś slajd, który nam się podoba, tak? Na przykład wgrałam sobie tutaj z innego szablonu taki slajd i teraz jakbym chciała dostosować sobie kolorystykę i czcionki do tego szablonu, na którym pracuję, to znowu wychodzę z tego tutaj szablonu nowego, do którego weszłam, wchodzę z powrotem do tego mojego starego szablonu i tutaj na dole mamy coś takiego jak styl szablonu, czyli tutaj są załadowane kolory tego szablonu i czcionka, więc jak mam wgrany nowy slajd z innego szablonu, to mogę teraz sobie kliknąć zastosuj i automatycznie mi się tutaj wgrał jakby ten styl, na którym teraz pracuję. Także jest to super wygodne, dlatego że możemy pracować na szablonach gotowych, natomiast możemy wgrywać sobie również szablony z innych prezentacji. I to jest mega fajne, bo możesz naprawdę zrobić dużo fajnych, ciekawych slajdów. Więc ja tutaj teraz nie będę zmieniać tego wszystkiego, pokażę Ci tylko, jakie są możliwości Canvy. Czyli tutaj jak mamy taki na przykład element, możemy na przykład zmienić jego przeźroczystość, możemy zmienić jego kolory, na przykład powiedzmy chciałabym nadać takiego różu, kliknę później zmień wszystko tutaj na dole i teraz wszystkie kolory, które były w tym takim ciemnym granacie, to zmieniły mi się właśnie na ten róż, tak? Czyli cała prezentacja mi się automatycznie jakby właśnie tak fajnie dostosowywuje do tego mojego nowego stylu. Tak samo działają czcionki i tak samo działa tło, czyli klikamy sobie na dany element, który chcemy edytować i później go po prostu zmieniamy. I tutaj przy okazji, jak już jestem przy tym slajdzie, możesz również dodawać wykresy. Tutaj akurat w tym szablonie wykres został zastosowany, więc możesz tutaj edytować te elementy, które się znajdują, zmieniać tytuły każdej treści i zmieniać parametry. Natomiast chcę Ci pokazać, gdzie możesz dodać taki wykres, jeżeli nie będzie w Twoim szablonie takiego wykresu. Wchodzimy w elementy i tutaj na dole mamy różne właśnie opcje. Poniżej właśnie znajdują się wykresy. Klikamy wyświetl wszystko i tutaj mamy wykresy słupkowe, liniowe, kołowe i z infografiką. Czyli wybierasz sobie powiedzmy, nie wiem, na przykład taki wykres kołowy i znowu pojawia nam się tutaj po lewej stronie tabela, gdzie edytujemy sobie właśnie te elementy, wpisujemy swoją treść i tu wpisujemy swoje parametry, tak? Także to jest mega proste i bardzo wygodne. Tutaj możemy również przesłać plik z komputera lub możemy wysłać arkusz z Google i też nam się automatycznie tutaj załaduje.
Oczywiście tutaj możemy również zmieniać później kolory, no i generalnie bawić się tak naprawdę tym elementem. Kiedy chcemy usunąć dany slajd, klikamy trzy kropeczki i klikamy usuń stronę. Co jeszcze fajnego możesz stworzyć, jeśli chodzi o te dodatkowe elementy, to tutaj mamy też coś takiego jak ramka. Kiedy wejdziesz w ramka, tutaj klikamy wyświetl wszystko, tutaj znajdują się różne kształty takich właśnie elementów, na które możemy wysłać nasze zdjęcie. Czyli powiedzmy, jak ja wybiorę sobie na przykład taką ramkę nieregularnego koła i teraz bym chciała tutaj wrzucić sobie jakieś zdjęcie swoje, to po prostu je łapię i tutaj przesuwam. Klikając dwa razy na zdjęcie mogę później po prostu dostosować do tego okna ramki, które się tutaj bym chciała, żeby znalazło. Natomiast jeżeli nie masz swoich zdjęć ciekawych, możesz tutaj skorzystać z biblioteki Canvy, więc po lewej stronie mamy taką opcję zdjęcia i wyszukać zdjęcia, jakie byśmy chcieli. Na przykład chciałabym znaleźć zdjęcie ludzi, tak? Wpisuję ludzie i tutaj załadują nam się bezpłatne i płatne opcje zdjęć z Canvy, więc tam, gdzie zobaczysz tą ikonkę korony i napis Pro, oznacza, że to jest dla wersji płatnej Canvy. Jak już tutaj mówimy o Canvie Pro, to chciałabym Cię zachęcić do wypróbowania wersji premium za darmo. Z moim linkiem partnerskim otrzymasz aż 45 dni do korzystania z Canvy Pro. Oczywiście to nie jest zobowiązujące, możesz w każdej chwili wypisać się z tego i nie zapłacisz ani złotówki, natomiast dzięki temu będziesz mógł pokorzystać sobie z tych wszystkich opcji, które daje Canva w wersji premium. Wtedy możesz sobie zaprojektować dużo fajnych grafik, pobrać je sobie i nawet jeżeli zdecydujesz później, że nie chcesz tej wersji Pro, to po prostu będziesz mieć zaprojektowane do przodu fajne projekty w tej wersji premium. Na moim kanale więcej będę opowiadała, co można robić w wersji Pro i jakie są fajne opcje Canvy, także zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, ponieważ znajdziesz tutaj więcej ciekawych informacji na temat budowania marki online spójnej wizualnie. Ok, więc jak już tutaj jestem w tych zdjęciach ludzi, wybieram sobie na przykład dane zdjęcie i po prostu przesuwam do tej ramki. Także te ramki są świetne, ponieważ no one dodają takiego fajnego klimatu, nie są takie kwadratowe i nudne, tylko można tutaj naprawdę bawić się z tymi ramkami. Na przykład mamy takie ramki jak na przykład coś takiego i też znowu tutaj wyślę sobie zdjęcie To na przykład usunę i tutaj wrzucę takie zdjęcie, tak? Tu usuwam ten tekst. I teraz mogę to zdjęcie również później edytować poprzez kliknięcie edytuj obraz, dostosuj i możemy tutaj zmieniać jasność, kontrast, rozmycie, tak? Możemy zrobić taki efekt rozmycia. Możemy tutaj dodać nasycenia lub zmniejszyć, żeby było czarno-białe, zmienić odcień i tak dalej, czyli tutaj mamy dużo takich ciekawych opcji. Mamy również różne filtry, kiedy klikniemy wyświetl wszystko, to różne filtry mogą nam się tutaj zaaplikować. Poniżej mamy również cienie, ramki i tak dalej. Jest tu dużo <laughs> opcji, nie będę teraz ich wszystkich tłumaczyć. Natomiast jest to na pewno bardzo ciekawa opcja właśnie dodawania tych ramek. Tu u góry mamy też coś takiego jak przeźroczystość, więc możemy też zmienić jakby intensywność tego zdjęcia, żeby ono jakby było takie jakby w tle, tak? No, to są ramki. Jeżeli chcesz po prostu dodać zdjęcie z komputera, które ma prezentować coś na Twojej prezentacji, to po prostu klikasz przesyłanie, prześlij pliki i powiedzmy ja tutaj wysłałam sobie takie zdjęcie okładki e-booka, Canva, skróty klawiszowe i słowa kluczowe. I na przykład jeszcze bym chciała Ci pokazać właśnie ciekawą rzecz, jeśli chodzi o te ramki, o których mówiłam. Kiedy wpiszesz na przykład sobie tutaj ramka telefon, to pojawią Ci się takie ramki właśnie tak zwanych mock-upów, tak? Czyli tutaj sobie wklejam na przykład właśnie taki telefon i teraz jak mam takiego e-booka, to sobie przesunę. Gdzie te moje zdjęcia? W przesyłanie mamy zdjęcia. I teraz jak mam takiego e-booka, łapię sobie to zdjęcie tej mojej okładki e-booka i przesuwam tutaj na tą ramkę. Akurat to zdjęcie jest za szerokie, więc nie pasuje. Natomiast możesz na przykład użyć ramkę tabletu, czyli wpisujesz ramka tablet i tutaj przesuwam sobie właśnie tą okładkę i teraz mam prezentację jakby mojego e-booka, tak? Więc to jest fajne właśnie z tymi ramkami. Warto bawić się tymi słowami kluczowymi, żeby znaleźć ciekawe właśnie ramki, bo jest ich naprawdę tysiące i po prostu no, wrzucać je do swoich prezentacji. Więc to są te takie podstawy, jeśli chodzi o slajdy, ramki, dodawanie zdjęć, dodawanie kolorów, dodawanie strony, czy też zmiana tła. No to jeszcze bym Ci pokazała właśnie, jak możesz robić zupełnie inne tło niż to, co jest zastosowane w danym slajdzie. Dodam tutaj nową stronę. Powiedzmy, tutaj mam takie tło domyślnie załadowane. Tutaj mamy w opcjach tło różne opcje, możliwości tła, które możemy zaaplikować właśnie z Canvy. Więc one są tak fajnie posegregowane na krajobrazy, wzory, gradienty, tekstury, kwiaty i tak dalej, i tak dalej.
Więc powiedzmy, jeżeli ja chcę na przykład użyć jakiś inny gradient, to sobie wchodzę w te gradienty i wybieram tło, które mi się podoba, klikam w nie i ono mi się tutaj już po prostu ładuje do tego szablonu, tak? Więc mamy przeróżne ciekawe tła. Możesz oczywiście użyć zwykłego tła, po prostu zwykłego koloru i też będzie ok. No dobra, więc tak powiedzmy wygląda nasza prezentacja. Załóżmy, że już sobie ją edytowaliśmy. Jeszcze tutaj chciałam Ci powiedzieć, jak dodawać teksty i robić wypunktowanie, bo to często robimy w prezentacjach. Ja usunę sobie ten tekst, który jest w tym szablonie. I teraz, żeby dodać nowy tekst, to klikamy na klawiaturze literką T i dodaje nam się tekst. Później tutaj zmieniamy sobie wielkość czcionki, zmieniamy sobie rodzaj czcionki, zmieniamy sobie tutaj kolor i tak dalej. Lub drugą opcją dodania tekstu jest tutaj od góry taka zakładka tekst i tutaj też mamy dodaj pole tekstowe. Możemy dodać swoje nagłówki lub mamy tutaj poniżej takie też propozycje od Canvy, takich gotowych jakby zestawień czcionek, tak? Więc pierwsze opcje to będą te płatne, a tutaj poniżej już później mamy właśnie te bezpłatne, więc wybierasz sobie, jaką chcesz czcionkę, jaka Ci się podoba, jak Ci pasuje. Klikasz w nią i po prostu ładuje Ci się do Twojej prezentacji. Następnie edytujesz tekst, możesz go poszerzyć, pomniejszyć, zmienić kolory i tak dalej. I oczywiście możesz też to rozgrupować, tak? Czyli te dwa elementy jakby się rozdzielają. Więc to też jest ciekawe, że możemy tak te elementy łączyć i później je przesuwać i kopiować i tak dalej, i tak dalej. Żeby dodać wypunktowaną treść, to robimy to w bardzo prosty sposób. Możemy dodać treść indywidualnie poprzez dodanie oddzielnych kratek, czyli tu mamy jedną kratkę, robię u góry kopiuj, powiel, kolejna kratka, znowu powiel, kolejna kratka i tak dalej, i tak dalej. Więc tu mi się pojawią te wszystkie wypunktowane treści, które chcę dodać. Następnie mogę dodać im animacji, tak? Czyli każda oddzielnie treść będzie taka, no, animowana, tak? Natomiast jeżeli chcemy dodać cały blok tekstu, to po prostu dodajemy te wszystkie treści, które mają być wypunktowane, zaznaczamy tą treść i tu mamy u góry opcję lista, więc jak klikniemy lista, możemy wypunktować to, jak klikniemy jeszcze raz, to pojawią nam się po prostu liczby. Jak chcemy to wyłączyć, to klikamy po prostu jeszcze raz, więc to jest bardzo proste, aby wypunktować nasze treści. I jeszcze jedna opcja, którą Ci chciałam powiedzieć, jeśli chodzi o prezentowanie i tworzenie prezentacji. Mamy tutaj coś takiego jak notatki. Możemy tutaj sobie wpisać do każdego szablonu właśnie taką notatkę, która będzie po prostu pomocą dla nas, kiedy będziemy edytować ten szablon lub będziemy prezentować później, tak? Tutaj też mamy po prawej stronie taką ikonkę chmurki. Możemy kliknąć dodaj komentarz i tutaj możemy oznaczyć kogoś z naszego zespołu, z kim tworzymy naszą prezentację lub dla kogo ją udostępniamy. Więc jak to działa? Kiedy klikniesz udostępnij, możesz tutaj dodać osoby, grupy lub zespoły do swojego zespołu, tak? Czyli tutaj wystarczy, że klikniesz literkę małpki lub podasz adres e-mail i ta osoba otrzyma tak jakby zaproszenie do dostępu do tej prezentacji. I następnie tutaj klikasz udostępnianie za pomocą linku jest ograniczone, tylko Ty masz dostęp lub Twój zespół lub każda osoba, która ma link, może mieć dostęp właśnie do Twojego tutaj projektu, tak? Więc to jest bardzo fajne, kiedy udostępniasz i z kimś pracujesz na tej prezentacji. I tutaj właśnie, kiedy masz osobę w zespole, to wystarczy, że oznaczysz ją właśnie tą małpką, wpisując właśnie imię i ta osoba otrzyma informację, że Ty odnośnie tego slajdu przekazujesz jej jakąś wiadomość. Więc to jest mega fajna sprawa. No dobra, więc to są te takie podstawy, jeśli chodzi o tworzenie prezentacji. I teraz jakbyśmy chcieli dodać naszej prezentacji jakichś ciekawych efektów, to możemy właśnie tutaj wpisać na przykład animowana strzałka i znajdą nam się takie naklejki ruchome, tak, grafiki. Wchodzimy w grafika i tutaj znajdziesz mnóstwo fajnych, ciekawych opcji właśnie takich ruchomych strzałek, tak? To od razu doda takiej dynamiki tej Twojej prezentacji, gdzie na przykład chcesz zwrócić uwagę na jakąś informację, tak? Więc kiedy dodaję taką strzałkę, mogę sobie po prostu zmienić jej na przykład wielkość, mogę zmienić jej pozycję, przekręcać i tak dalej, i tak dalej. Także to są takie fajne dodatkowe elementy, które wzbogacą Twoją prezentację. Tutaj masz dużo słów kluczowych. Na przykład jak wpiszesz Facebook animowany, to znajdą Ci się też fajne, ciekawe takie właśnie ruchome elementy, tak? Więc znowu Twoja prezentacja będzie miała taki dodatkowy efekt, który może być zapamiętany. Więc polecam Ci używać tego typu elementy do Twojej prezentacji, ponieważ na pewno to spowoduje, że Twoja prezentacja będzie jeszcze ciekawsza. Kolejną rzecz, którą możemy robić właśnie w naszych prezentacjach, to dodawanie animacji tym wszystkim elementom. Czyli na przykład jeżeli mamy tekst, chcielibyśmy dodać animację, zaznaczamy ten element tekstu, klikamy animacja i gdybyśmy chcieli dodać na przykład taki efekt pisanej maszyny, to tutaj po lewej stronie mamy maszyna, tak? Możemy zmienić szybkość pisania i możemy też zmienić styl pisania, czyli że pojawia się po każdym znaku lub po słowie.
Te akurat efekty mamy w wersji premium. No i tutaj mamy mnóstwo fajnych, ciekawych <laughs> efektów pojawiania się tych liter. I nie tylko liter, bo każdy element możemy tutaj nadać animacji, no podobnie jak w PowerPoincie, czyli tutaj na przykład obrazek. Jakbym chciała na przykład dodać animacji do takiego tekstu, to znowu zaznaczam go, klikam animacja i wybieram po prostu, jaką animację chcę zastosować do danego elementu. Więc tak możesz się pobawić z każdym slajdem. I co jeszcze, to właśnie dodajemy na końcu przejścia, tak? Czyli tutaj jak klikamy sobie na trzy kropeczki na danym slajdzie, to tutaj mamy tą opcję dodaj przejście. I mamy przeróżne przejścia. Może być przenikanie, slajd, linia prosta, kolor, okrąg, z góry na dół, wjazd i tak dalej. Możesz kliknąć tą sobie właśnie opcję przejścia, a później nadać jej czas i nadać jej kierunek i na przykład zastosować do wszystkich stron jednocześnie. Ok, jak jesteśmy gotowi już z naszymi slajdami i chcemy prezentować naszą prezentację, to wystarczy, że tu u góry klikniemy prezentuj i mamy kilka opcji. Mamy standardowy, czyli przechodzimy dalej we własnym tempie poprzez kliknięcie na klawiaturze strzałki dalej. Mamy tutaj opcję automatyczne odtwarzanie, czyli prezentacja nam się po prostu sama przewija i no po prostu jest jak taki film. Następnie mamy widok prezentera, czyli tutaj mamy opcję, gdzie mamy z jednej strony widok dla naszych odbiorców, a z jednej strony mamy tutaj widok dla nas, tak, dla prezentera, więc tutaj możemy dodać sobie notatki, możemy nawet zrobić Canva Live, ale to <laughs> opowiem w innym filmie. I tutaj możemy również mieć dodatkowe narzędzia, które będą pomocne dla prezentera. Żeby wyjść z takiej prezentacji, to wystarczy, że klikniemy tutaj krzyżyk, zakończ prezentację. Kolejną opcją prezentowania jest również prezentuj i nagrywaj, czyli jak klikniemy tą opcję, to możemy od razu przejść do nagrywania, czyli tutaj nagramy bezpośrednio w Canvie to nasze szkolenie i możemy je pobrać do siebie na komputer lub możemy wysłać linka do naszych odbiorców. Ten link nam się po prostu później kreuje po zakończeniu nagrywania. Także tutaj przechodzisz do studia nagrań i wygląda to w taki sposób, że jesteś Ty w okienku i prezentacja po prostu leci. Także to też jest fajna opcja, kiedy na przykład nagrywasz szkolenia do YouTube'a. Co jeszcze możesz zrobić, to pobrać tą prezentację w postaci PDF-a. Możesz pobrać pojedyncze strony w postaci zdjęć JPG, wtedy wybierasz sobie, którą chcesz stronę i wybierasz jedną stronę. Możesz pobrać również w wersji PNG. Mamy też tutaj wideo MP4, jeżeli chcesz, żeby to było pobrane jako wideo.
Także myślę, że to są chyba te wszystkie najważniejsze informacje, które Ci chciałam powiedzieć, więc jeżeli masz jakieś pytania, to zadaj je pod tym filmem. Natomiast mam nadzieję, że na tym etapie wiesz już, jak robić prezentację w Canvie. No dla nas to jest taki efekt końcowy, który zrobiłam na szybko, tłumacząc Ci te wszystkie możliwości, jakie możemy osiągnąć dzięki elementom i narzędziom właśnie Canvy. Także mam nadzieję, że Ci się podoba i że Twoje prezentacje będą wyróżniały się na tle innych. Jeśli Ci się podobało, to zostaw lajka, udostępnij dalej, jeśli uważasz, że ktoś może skorzystać z tego tutorialu i skomentuj, czy znałeś już tą opcję w Canvie, czy korzystasz z Canvy, czy jednak preferujesz PowerPoint lub Keynote z MacBooka. Tymczasem dziękuję Ci za oglądanie i przypominam, że możesz skorzystać z mojego linka partnerskiego, dzięki któremu otrzymasz 45 dni bezpłatnego testowania Canvy Pro. Wszystkie informacje zostawię w opisie tego filmu. Tymczasem pozdrawiam Cię i do zobaczenia w kolejnych filmach.